Dobra.
Cześć, witajcie w KOS, czyli krótko o sprzęcie na kanale SCDTV. Przed nami plecak Helikona EDC Lite, wykonany w całości z nylonu. Pojemność około 21 litrów. Tak na szybko Wam przedstawię, jak wygląda jego konstrukcja. Z przodu jest czysty materiał. Na górze mamy kawałek rzepa na naszywki. Tak, z boku są siateczkowe kieszonki. Można butelkę włożyć. Są też ściągacze. Jeżeli chodzi o tylną budowę, plecak tutaj nie ma żadnej siatki, jest pianka wszyta pod materiałem. Z tyłu są szelki, też mamy siateczkę.
To dobrze, że są szelki.
<laughs> Dobrze, że są szelki, dokładnie.
Nie zapomnieli.
No, co tu jeszcze więcej? Plecak kupiłem rok temu dla siebie. Początkowo miał służyć na wyjścia do lasu, a skończył jako plecak codzienny do zabierania rzeczy do pracy. I tyle.
Czyli mam tak, szokkorda mamy, można coś tu włożyć. Ty, a pokaż co masz w środku. Ile tam są kieszeni? Dwie komory, nie?
Dwie komory, tak. Tutaj przednia komora, ona jak widzicie dość mocno się otwiera. Jest panel z miękkiego rzepy.
Czyli rzepy lub kieszenie można na rzepie podczepić.
Helikon ma jakiś swój system, dodatkowe kieszenie. Dla mnie duży plus jest taki, że plecak nie ma kieszeni, nie ma kieszonek wewnętrznych. Można go do siebie dostosować.
A druga?
Druga, trochę większa. O, jakieś szpargały. Generalnie
Pusta i brudna.
pusta, brudna.
Jest uchwyt na kamela?
Znaczy są dwie pętelki.
A, czyli można jakoś podczepić, jest dziura, żeby poprowadzić.
I jest dziurka do poprowadzenia kamela. Jak widzicie, plecak po roku użytkowania swoje już dostał.
A zdjęcia to wrzucimy na galerię, to sobie obejrzycie.
No więc generalnie plecak jak plecak. To, co mnie w tym modelu urzekło, niska waga, bo on ma 600 gram. Poza
No to w porównaniu z innymi klockami to malutko.
tym jest no dość sprytny, malutki, a jak trzeba, to i można więcej zapakować, wypchać go.
To ile browarów nim przyniosłeś najwięcej?
O, już nie te czasy, żeby browary <laughs> pić.
Starość nie radość, pije się mocniejsze.
Ale butelki whisky, myślę, kilka by się spakowało do środka.
A jak on cenowo stoi?
Cenowo w promocjach do 150 zł.
To kurczę.
Nie jest, no właśnie to też jego jeden z większych plusów, że jest tani po prostu.
No to panowie i panie, albo Miltec, albo Helikon. <laughs> Mi się wydaje, że już lepiej wesprzeć polski kapitał, który produkuje za granicą, niż obcy kapitał, który produkuje tak za granicą.
No właśnie to jest... No ale szczerze powiedziawszy, za tą cenę to nie ma konkurencji chyba tak naprawdę.
Dokładnie. A jak tam z oddychalnością pleców? No tak, no tutaj nie ma co szaleć, po prostu.
No jak widać, pozostałości po jakimś przepoceniu.
Ale taki fajny. To się, nie jest tak, jak się spoci, nie jest taki zimny?
Znaczy no, kurczę, szczerze powiedziawszy, jakoś nie miałem okazji, no bo ja go na co dzień używam, więc to tam jest do przerzucania gratów, jakoś z nim nie chodzę na wycieczki.
Ale to pasek ten tutaj piersiowy całkiem ok.
Jest pasek piersiowy. Kwestia taka, Helikon robi dokładnie tą samą bryłę, tylko w kordurze.
Aha. O, a, bo ten jest light, no dlatego jest nylon.
Ten jest light, ten jest w nylonie. Kordura to się różni tu, że są palsy po prostu na kieszonki, więc...
Aha, czyli bezalkoholowego nie wsadzimy.
I plecy są wtedy z siateczką. Taką jak tutaj, z siatką dystansową.
Aha, z tą siatką dystansową. Coś miałem zapytać. A to będzie wszystko. Dobra, no to nara.
Do zobaczenia w następnym odcinku.